Siemaneczko, moi drodzy, tutaj Nyaxize dwanaście, a to kolejny odcinek z Hearthstone'a. Odblokujemy kolejną postać, jedziemy kapłanem, odblokowujemy sobie może Łotra albo Paladyna. O, pa-, pa-, pala-, Paladyna sobie odblokujemy. Wydaje mi się, że na razie nagram sobie tak z dwa odcinki, czyli mam nagrany tamten, tamten pierwszy odcinek, teraz nagrywam ten i może jeszcze jedno sobie nagram, że miał na zapas.
Uther Światłodzierżca!
Światłodzierżca. Dobrze, damy radę, będę walczyć z honorem.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Dokładnie. Yy, po chuja mi to. To też. Bo to tylko to jest na późniejszą fazę gry. O, dobra, zajebiście. Dobra, dwie prowokacje, bestia, ale tak mnie na nic nie stać.
Gotów do akcji!
O kurwa, bo ja gram. Ten dźwięk mnie, kurwa, z, z, no, no.
Gotowe.
Ten dźwięk mnie jakoś tak dziwnie.
Czekam na rozkazy.
O kurwa. Czekaj, to ma, to jest za jeden.
Jeden strzał, jeden trup.
Dobra, to sobie chwilniemy, żeby tego nie stracić. Ja ogólnie będę grał dosyć dużą y, kapłanem, bo mi się postać strasznie podoba. Ma, można fajnie dopakować sobie różne postacie, ogarnę sobie jakąś tam talię. W przyszłości powinno być ok. Yy, dobra. Dwa punkty obrażeń. Ym, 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 prowokacja. Nie trzeba. Dwa do zdrowia, dobierz kartę. Przywróć zdrowie. Dobra, nie potrzebuję na nic. Przyda się na następny. Ten. O, no i zabił mnie. Okej, co my tutaj mamy? Berserker. Może. Dobra, wystawimy go. A co? Na razie mi się gra bardzo fajnie tym kapłanem. No słuchajcie, mam nadzieję, że te odcinki będą wam się naprawdę podobać z Hearthstone'a, ponieważ ja tak czy inaczej będę go nagrywał. Ewentualnie nie będę go nagrywał, to będę sobie grał sam. Ewentualnie jeśli ktoś będzie chciał ze mną pograć z widzów, nie ma problemu. Coś tam nika z atakiem trzy lub mniejszym. To mi się przyda w sumie na potem. Wyjebmy sobie prowokację. Zaatakujmy to, żeby go sobie dopakować.
Tak. Pójdziemy na wymianę? Nie, obiję, zabiję się mojego tego. Trzy, przywróć zdrowie. A to mi się przyda potem. Tak można fajnie dopakowywać będzie tego berserkera, na pewno go mieszczę w swojej talii. O jebaka! Kurwa, nie przemyślałem tego. Że będzie miał taki... O, jeszcze szarże, no szlak by go, kurde. Dobra, zaraz, zaraz zniszczymy, zaraz się tym zajmiemy. Ojebany. Teraz to mi nieźle wypiździ. A tu mi wypiździł, dobra. Po pierwsze, tym niszczymy.
To nie jest prawidłowy. To nie jest, to nie, to nie jest prawidłowy cel. To nie jest prawidłowy cel.
Um, lol. What the fuck w ogóle? Dobra, idziemy tym na wymiankę. Weźmiemy sobie tarczownika. Zaatakujemy tym to. Dopakujemy się. I, i tyle w sumie. Tyle mogę zdziałać.
Za króla!
Ci dam za króla, ty kurwa patafianie. Sześć zdrowia? Jebaka, skąd on ma tyle? No jeszcze świnka. Kurwa, chrum chrumka pieprzono. Pierdol. No ja se zaraz wyleczę ludzi. No to tak, za kartę zostanie uliczony słonik. No dobierz kartę, o kurwa. To ter-, teraz to się będzie działo, kurwa. Jep. Dawać mi karcioszkę. A to mi się przyda. Um. Ho. M, M, M. Niściak. Dobra. Będzie trzeba to uleczyć. Po tej rundzie.
Wrota są otwarte.
No kurwa, to on ma tak. A dobra, zaraz się nim zajmiemy.
Gotów do strzału!
Tylko zastanawiam się nad jedną rzeczą. Da, zaraz tego wychiluję, nie ma problemu. Choć nie wiem. Tylko jeden plus jeden. Chciałbym to skończyć. Chyba teraz zjebałem totalnie. No mogę zdać.
To nie jest prawidłowy cel.
Dobra. Pięć. Aha. Dobra. Trzeba zrobić tak, że zajebać tego. To to strasznie zjebałem. Sześć, stanie mi jeden H P, zrobię dopiero. Dobra. Robimy tak. Czekajcie, jest szansa to wygrać.
Już się robi.
Kurwa, braknie mi jednego damage'a. Ja pierdzielę, teraz to żem zrobił.
Się nie zorientują, kto ich załatwi.
Mam jedenaście damage'a. Po co mu ta boska tarcza, jak i tak mam zamiar od razu to wygrać? Nie rozumiem tego.
Czekam na rozkaz.
Ale żeby go jeszcze pognębić.
Musimy oczyścić słoneczną
To nie jest prawidłowy cel.
Hehe. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Jak widzicie, dosyć dobrze nam poszło tym kapłanem. Więc <laughs> zobaczymy się w następnym odcinku, w którym będziemy próbowali odblokować najprawdopodobniej wojownika albo druida. Więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć i na razie.